Projektowych i budowlanych udało się uruchomić nową linię do Śródmieścia. Inwestycja kosztowała sześćdziesiąt pięć milionów złotych.
Dla motorniczego pojazd bojowo nazwany bombardierem oznacza komfort nieporównywalny z żadnym innym tramwajem.
Przyciska się jak automatem. Czym więcej się daje prądu, tym szybciej. Hamowanie łagodne, wszystko.
Mieszkańcy Chełma, wielkiej dzielnicy położonej na tak zwanym górnym tarasie miasta, odetchnęli z ulgą.
Jeżdżę samochodem, przesiądę się na tramwaj.
Dlaczego?
Szybciej dojadę do Gdańska.
Przedtem było osiedle, a teraz już więcej do miasta. Mamy tramwaj.
Policja drogowa zaciera ręce.
Na pewno spowoduje to, że będzie mniej korków w Gdańsku, z czego my jako Policja Drogowa jesteśmy szczególnie zadowoleni i wszystkich mieszkańców Gdańska serdecznie zapraszamy, żeby z linii tramwajowej nowo otwartej korzystali jak najwięcej.
Tramwaj numer jeden. Tak oznakowano pojazd, który porusza się po najdłuższej w Polsce trasie o tak znaczącym pochyleniu terenu. Pojazd sprawnie zjeżdża nie tylko z górki na pazurki, ale też zręcznie pnie się w górę.
Chcemy ludzi dowozić także z górek, chcemy dowozić do centrum Gdańska.
Z okazji otwarcia nowej linii wszyscy pasażerowie mieli prawo do bezpłatnego przejazdu. W Gdańsku to nie koniec tramwajowych inwestycji.
Chcielibyśmy połączyć linią tramwajową na przykład Piecki-Migowo, czyli popularną Morenę i inne jeszcze dzielnice Gdańska Południe. Przygotowujemy projekty i mam nadzieję, że za trzy lata ruszymy z pracami budowlanymi.
A to już historia budowy. Przed dwoma laty gdański tramwajowy projekt wygrał wyścig o unijne pieniądze z warszawskim metrem. Z europejskiej kasy udało się pozyskać na budowę dofinansowanie w wysokości prawie siedemnastu milionów złotych.
Oglądają Państwo wieczorne wydanie Panoramy, w którym powiemy jeszcze.